Przedsiębiorczości na to, żeby Polska była wielkim hubem komunikacyjnym.
czternastego lipca do Łagiewnik przyjechał premier Mateusz Morawiecki.
Ten projekt
Spotkanie i konferencja odbyła się na placu budowy przedszkola. Szef rządu wręczył samorządowcom powiatu dzierżoniowskiego promesy na dofinansowanie inwestycji na obszarach, gdzie funkcjonowały P G R-y. Później odbyła się konferencja prasowa.
To wykluczenie, to ten grzech zaniedbania był jednym z największych u zarania dziejów wolnej Polski. I powinien być jednocześnie też najważniejszym wyrzutem sumienia. Wyrzutem sumienia pana Balcerowicza, pana Tuska, ale nie wiem, czy tak jest. Nie wiem, czy coś do nich dotarło. Czy dotarło do nich to, że taka gwałtowna transformacja, zmiana, która była udziałem gmin pegierowskich, popegierowskich później, doprowadziła do gigantycznego bezrobocia, do zapomnienia tych terenów, do biedy i do chaosu w tych gminach, w tych powiatach. To wyrzut sumienia, który jednocześnie powinien prowadzić do pewnego rodzaju rachunku sumienia i do pokuty. Ale zamiast pokuty to słyszymy dobre rady w cudzysłowie ze strony tych liberałów, którzy dzisiaj wiedzą, jak sobie poradzić z inflacją. Co oni nam radzą dzisiaj, ci liberałowie, pan Tusk, pan Balcerowicz i ich akolici? Likwidację pięćset plus, trzynaste emerytury. Jak mają odwagę, to niech przyjadą na takie tereny popegierowskie jak ten tutaj. Niech spojrzą ludziom w oczy i powiedzą jeszcze raz to, co mówią gdzieś tam na salonach warszawskich. Co oni jeszcze proponują? No, stare recepty liberałów. Schładzanie gospodarki, podniesienie bezrobocia na skutek tego schładzania, to jest oczywiste, zabranie programów społecznych, jak przed chwilą powiedziałem. Pan Trzaskowski, wiceprzewodniczący Platformy, zdumiewa się, że po raz kolejny rząd Prawa i Sprawiedliwości obniża podatki. Tak, obniżamy podatki po to, żeby więcej pieniędzy netto zostało w kieszeniach Polaków.
Świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński mówił, że marzy mu się silne państwo, które potrafi chronić słabszych, które traktuje równo swoich obywateli i takie, w którym zwycięża uczciwość, a nie cynizm i draństwo. I jestem przekonany, że ten program, program inwestycji na terenach popegeerowskich, to jest program, który wpisuje się w polityczny testament prezydenta Lecha Kaczyńskiego, który wpisuje się w D N A Prawa i Sprawiedliwości, tego środowiska politycznego, które dziś rządzi w Polsce, bo można z nami się zgadzać, nie zgadzać, można mieć w wielu sprawach różne zdania, ale od dwa tysiące piętnastego roku realizujemy taką politykę, która właśnie jest skierowana w dużej mierze także do tych, którzy przez lata byli wykluczeni.
I dlaczego to jest tak ważne? No właśnie dlatego, że do dwa tysiące piętnastego roku południe Dolnego Śląska było traktowane po macoszemu. Duże pieniądze inwestycyjne, duże środki po prostu subregion wałbrzyski, południe Dolnego Śląska omijały. My od początku prowadzimy program i politykę zrównoważonego rozwoju. My od początku mówimy, że Polacy chcą żyć godnie w każdym miejscu w naszym kraju. I dlatego i duże inwestycje, takie jak wspomniana już tutaj trasa S osiem, S pięć, takie duże inwestycje jak elektrownia szczytowo-pompowa Młoty pod Bystrzycą, Centralny Ośrodek Sportowy w Dusznikach, rewitalizacja stadionu Górnika Wałbrzych, infrastruktury sportowej, ale też dziesiątki, a może setki inwestycji drobnych w infrastrukturę drogową, w domy kultury, w przedszkola, w żłobki, w oczyszczalnie ścieków. I proszę Państwa, te inwestycje mają tylko jeden cel. Te inwestycje mają tylko jeden cel. Poprawa jakości życia mieszkańców i rozwój naszego regionu.
sześć milionów, które dostaliśmy na budowę tego przedszkola oraz prawie dwa miliony siedemset tysięcy na infrastrukturę wokół przedszkola pozwoliło nam dokonać wyboru, zrobić przetarg, wyłonić wykonawcę. I dzisiaj tutaj widzimy, to przedszkole rośnie jak na drożdżach. Jeszcze chwilę temu został wmurowywany kamień węgielny pod budowę, a już za kilkanaście miesięcy najmłodsi mieszkańcy naszej gminy rozpoczną tutaj edukację. Ku uciesze oczywiście rodziców, a szczególnie dziadków. Ta inwestycja tutaj, którą Państwo widzicie za moimi plecami, nie jest jedyną inwestycją, która jest przeprowadzana z, ze wsparciem funduszy rządowych. Również za chwilę powstanie tutaj chodnik przy, przy tej ulicy Łowieckiej z oświetleniem. Również inwestujemy w infrastrukturę chodnikową, drogową, sanitarną i kulturalną. Ostatnie pieniądze, które dostaliśmy z wsparcia rządów z Polskiego Ładu, to jest osiem milionów siedemset tysięcy na budowę Gminnego Ośrodka Kultury i Biblioteki Sportu i ponad dziesięć milionów na przebudowy naszej oczyszczalni ścieków i przepompowni. To, to jest ogólne wsparcie. Wszystko to robimy wspólnie dla, dla naszych y, mieszkańców, dla poprawy standardu ich życia.
Szanowni Państwo, wynegocjowaliśmy rekordowe środki z Unii Europejskiej, ponad siedemset miliardów. To są środki z umowy partnerstwa, wspólnej polityki rolnej, Krajowego Programu Odbudowy, Programu Spójności, funduszy strukturalnych. Wszystkie razem to są środki unijne. I ja jestem przekonany, że jakaś część tych środków unijnych popłynie na przełomie tego i przyszłego roku. Będzie to łat-, bardzo łatwe do zweryfikowania.
Słuszne jest pytanie, kiedy będzie pierwsze refinansowanie tych, e, tych projektów, e, z którymi teraz ruszamy. Jeszcze raz powtarzam, przełom tego i przyszłego roku jestem przekonany, że dojdzie do finansowania mm, polskich projektów już z nowej perspektywy, z tej, którą wynegocjowaliśmy blisko dwa lata temu, z tej, która jest historyczną szansą dla Polski na poprawę warunków gospodarowania, na przedsiębiorczość, na um, służbę zdrowia, na nową infrastrukturę i wiele, wiele innych celów.